Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie, pozdrawiam. Witajcie. Suma wszystkich pierwiastków równania e, x plus trzy w nawiasie, w drugim nawiasie x plus siedem, w trzecim x minus jedenaście jest równa. I teraz tak, żeby policzyć pierwiastki, czyli rozwiązania, przyrównujemy każdy z nawiasów do zera, bo jeżeli w którymś nawiasie wyjdzie nam zero, to zero razy cokolwiek razy cokolwiek i tak wyzeruje nam wszystko, więc z każdego nawiasu patrzymy, kiedy będzie to zero. Trójka na drugą stronę, zmienia się znak, znak na przeciwny i mamy x minus trzy, dobra. Z drugiego mamy x plus siedem e, i też przyrównujemy do zera, czyli będzie x na drugą stronę minus siedem. Ok. I z ostatniego mamy x minus jedenaście równa się zero, czyli wtedy, gdy x jest równy jedenaście, na drugą stronę zmienia się znak na przeciwny. Suma wszystkich rozwiązań, czyli minus trzy plus minus siedem plus jedenaście jest równa minus trzy minus siedem jest minus dziesięć, min, plus jedenaście to jest po prostu jeden. Odpowiedzią prawidłową jest odpowiedź C. W tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami na maturze, aby zdali ją na sto procent i poszli na wymarzone studia. Zachęcam Was również do podsyłania zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Zachęcam Was również do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz prężniej rozwija, ale możecie też w komentarzu napisać cokolwiek. Na każdy komentarz z chęcią Wam odpiszę, a za najbardziej oryginalne i kreatywne komentarze serdecznie dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.